Witaj na kanale Buszujący w Ziołach. Miło Cię widzieć. Rozsiądź się wygodnie. Tu nigdzie się nie spieszymy. To miejsce opowieści o ziołach, które towarzyszą człowiekowi od zarania dziejów. Melisa to zioło ciszy. Nie wchodzi gwałtownie, nie zmusza ciała do reakcji. Po prostu przywraca równowagę. Od wieków była rośliną ludzi przeciążonych. Tych, którym serce bije za szybko, żołądek reaguje na stres, a myśli nie chcą się zatrzymać. W klasztorach sadzono ją przy murach i w ogrodach ziołowych, bo była ceniona jako roślina porządkująca myśli, pomocna w skupieniu, modlitwie i odpoczynku po pracy. A pszczelarze wierzyli, że zapach melisy potrafi sprowadzić zbłąkaną pszczołę z powrotem do ula. Melisę zbiera się latem, w suchy poranek, zanim słońce zabierze z liści aromat. Ścina się młode pędy tuż przed kwitnieniem, suszy się ją powoli w cieniu, w przewiewnym miejscu, a gdy liście staną się kruche, zamykamy je w szklanym słoju, by uchwycić chwilę spokoju na później. Najczęściej sięgamy po nią w formie naparu. Łyżeczkę suszonych liści zalewa się gorącą, ale nie wrzącą wodą i parzy pod przykryciem około 10 minut. Pije się 1-2 razy dziennie, najlepiej wieczorem lub wtedy, gdy napięcie zaczyna przejmować kontrolę nad ciałem. Melisa lekarska zawiera m.in. olejki eteryczne bogate w cytral i citronellal, kwas rozmarynowy, flawonoidy i związki fenolowe. To właśnie one odpowiadają za jej działanie uspokajające, rozkurczowe i ochronne dla układu nerwowego. W praktyce melisa działa przede wszystkim na nerwy. Łagodzi napięcie, wycisza gonitwę myśli, pomaga zasnąć wtedy, gdy ciało jest zmęczone, ale umysł wciąż pozostaje w gotowości. Jest też ziołem bardzo bliskim żołądkowi. Rozluźnia skurcze, uspokaja trawienie, szczególnie wtedy, gdy problemy zaczynają się od stresu. Dlatego od wieków była podawana ludziom nerwowym na brzuch. Melisa delikatnie wspiera również serce, nie jako lek, ale jako regulator. Gdy kołatanie ma swoje źródło w napięciu emocjonalnym, a nie w chorobie. To zioło łagodne, bezpieczne, dobre na początek drogi z ziołami i dobre wtedy, gdy organizm mówi: potrzebuję ciszy. Ale są momenty, kiedy samo wyciszenie nie wystarcza, gdy obniżony nastrój sięga głębiej i potrzebne jest zioło o silniejszym działaniu, wymagające większej uważności. O nim opowiem w następnym odcinku. Jeśli masz swoje doświadczenia z melisą, napisz w komentarzu. To miejsce spotkań, nie wykładów. A jeśli chcesz tu wracać i zostać ze mną, subskrybuj kanał i zostaw łapkę w górę, żebyśmy mogli spotykać się częściej i buszować w ziołach razem.
Gdzie ja to położyłem? No przecież tu było. Zawsze jak czegoś potrzebuję, to znika. Ech, ach, do diaska.
Może melisę.
Piłem. Znam. Dobra jest.
Wiesz, może tobie jest potrzebne inne ziółko, gdy melisa to za mało.
Tak?
Tak, ale o nim opowiem w następnym odcinku.
Ach.
Jest jeszcze jedno szybkie rozwiązanie, które działa natychmiast, bez parzenia ziół.
Jakie?
Czas tu posprzątać.
A idź ty z tymi swoimi radami.